Cześć. Dlaczego warto wybrać kocioł na pellet M C Z Selecta? Zobaczcie. Prezentowany model to od wielu lat produkowany e, kocioł firmy M C Z, model Selecta. E, tutaj na prezentacji jest to model piętnaście kilowatów. E, wykończenie naprawdę na wysokim poziomie. Kocioł jest bardzo dobrze wyizolowany. W każdym praktycznie możliwym miejscu jest izolacja. E, siłowniki do klap bardzo fajne, przydatne, stoją sztywno w miejscu, nic tam nie spada, nie opada. E, wiadomo, jest to taki detalik, ale tutaj takich detalików jest więcej i w całości one wpływają na, na to, że ten kocioł po prostu według nas i wielu instalatorów, że ten kocioł jest najlepszy.
Można teraz wody. Ja, pewnie. Ja tam do końca i tak nie wsypywałem wcześniej, więc.
Jeżeli chodzi o grzanie, tutaj bardzo ciekawa informacja. Nie ustawiamy w piecu kompletnie nic. Oprócz tam ewentualnie rodzaju schematu instalacji, to znaczy czy ma być pompa ładująca zbiornik, czy zawór strefowy. Nie ustalam, nie ustawiamy w tym sterowniku kompletnie nic, żadnych P I D-ów, podawania, czasu wygaszania, czasu przerwy, tak jak to w tych naszych polskich wynalazkach z dołożonym palnikiem. Tutaj e, wsypujecie pelet i nie wiem, jak zmienicie pelet na delikatnie gorszy, nie trzeba dzwonić po instalatora, zmieniać po raz setny tych wszystkich parametrów. Tutaj jest to tak ustawione, że kocioł ma działać e, bez względu na pelet. Oczywiście nie można wsypywać tu peletu ze słonecznika, z czereśni, jakiegoś dziadostwa. Po prostu dobry pelet typu Olczyk, Olimp, nie wiem, Lawa. I tak naprawdę oprócz wsypywania peletu i raz na tydzień, dwa, czyszczenie tego paleniska, tak naprawdę nie trzeba w tym kotle kompletnie nic robić. Tu w górnej części mamy takie dwa uchwyty do czyszczenia jakby tego wymiennika. Przy okazji właśnie odkurzania tej komory poruszamy tym góra-dół, żeby oczyścić te, ten wymiennik. Jeżeli chodzi o zasobnik na pelet, to w podstawie pomieści on około czterdzieści kilogramów peletu. Możemy doposażyć kocioł o nadstawkę, która zwiększy pojemność o trzydzieści pięć kilogramów peletu, albo boczny zasobnik, taki duży, do którego wchodzi dwieście kilogramów.
Ja tam do końca i tak nie wsypywałem wcześniej, więc.
Jeżeli chodzi o sam sterownik, bardzo prosty w języku polskim. W cenie mamy tutaj już moduł Wi-Fi, także możemy sobie sterować tym piecem zdalnie. Sterownik obsługuje zawór strefowy, możemy sobie sterować pracą między C W U a ogrzewaniem.
No i co? Filterek, zawór A T V, tak zwana ochrona powrotu. No i mamy, cały, mamy całą instalację. Naprawdę piecyk jest bezawaryjny. Zdarzają nam się takie serwisy, gdzie klient ma już piętnaście czy nawet dwadzieścia lat takie urządzenie. Nigdy nic nie było wymieniane. No i oprócz takich przeglądów okresowych, czyszczenia, odkurzania, kompletnie z tymi kotłami nie dzieje się nic. Klienci zadowoleni, bo nie muszą tam w tych ustawieniach nic robić. Oczywiście dobrze taki kocioł skomunikować z regulatorem pokojowym. Wtedy u góry ustawiamy sobie, jaka ma być temperatura. No i taki regulator wysyła sygnał do pieca, kiedy ma grzać, a kiedy po prostu ma się wyłączyć. Jeżeli macie jakieś pytania, dajcie znać. To wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się cieplutko. Cześć.